Cześć, cześć, cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale, a być może w całkiem nowej serii. I chociaż możecie się teraz tutaj trochę czuć, jakbyście wpadli przypadkiem na mój kanał gamingowy gier Lego. Nie ma. Nie ma save'ów. Nie ma.
Nieporozumienie.
Ani na mój bazowy kanał, ale dzisiaj nagrywamy sobie serię Oceniam moce moich widzów, moi drodzy. Co ważne, nie oceniam randomowych mocy, a oceniam moce, które wysyłaliście na mój konkurs, na konkurs hashtag konkurs Klockozaura, gdzie do wygrania było mm, kilka fajnych nagród związanych z magazynem LEGO Explorers. Mm, zapraszam Was teraz do narożnika, jeżeli nie wiecie, o którym filmiku mówię. I moi drodzy, zastanawiam się, być może zrobimy z tego taką stałą serię, gdzie będę oceniał Wasze moce, chociaż już te niekoniecznie konkursowe, może te zwykłe. Piszcie mi, co myślicie. Może by tak raz w miesiącu robić taką akcyjkę, że rzucam, e, wiecie, troszkę waszych mocy i je oceniam. A w dniu dzisiejszym, moi drodzy, mam nie tylko mówię rozwiązanie konkursu, ocenianie waszych mocy i bardzo, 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 bardzo ważny apel przede wszystkim. E, bierzcie pod uwagę, że jest konkurs, że nie wszyscy mogą wygrać, nagrody są wszak tylko trzy. Aktywności i to, że być może wasz filmik pojawi się na moim kanale i również, prawda, wasz kanał dotrze do szerszej publiki, moi drodzy. I teraz y, ważne jest tak, byście po pierwsze, byście się nie zrażali, jeżeli nie wygraliście, to pewnie nie ostatni konkurs na moim kanale. Po drugie, byście wiedzieli kilka rzeczy, mianowicie takich, że dzisiaj omówimy sobie dziesięć moim zdaniem najciekawszych prac. Ja je troszkę omówię, a trzy ostatnie to będą zwycięzcy. Jak odbierzecie nagrodę, w sensie, to później wam powiem. Po prostu musicie podać mi maila i się tam zgadamy, moi drodzy. Natomiast powiem wam szczerze, że ja robię ten konkurs, mówię, a rzucę budowanie, to pewnie się wielu ludziom nie będzie chciało budować i nie rzucili prostsze konkursy, na zasadzie tylko komentarzy, więc pewnie u mnie wielu chętnych nie będzie, dużo tej pracy nie będzie, moi drodzy. Zasypaliście mnie po prostu tak tymi konstrukcjami, że ja po prostu nie wierzę absolutnie. Spójrzcie, ile filmików się tutaj znalazło. No ja straciłem bardzo dużo czasu na oglądanie tego wszystkiego, gdyż musicie wiedzieć, obejrzałem wszystko dokładnie. Niektórzy z was, no właśnie, bardzo ważna informacja jest taka, niektórzy z was robili takie błędy, jak na przykład nie wpisaliście, jak chociażby Klocek T V nie wpisał hashtagu w tytule, robocik na konkurs. No i fajnie, tylko musiałem się natrudzić, żeby to znaleźć. No i nie było tego po prostu tak łatwo yy, znaleźć. Tu gdzieś na dole będą te błędziki, ale moi drodzy, ja bardzo chciałem i bardzo się starałem i wszystkie prace wyszukałem. Wielu z was również na przykład robiło mm, błędy takie, jak chociażby zrobiło robota górniczego czy innego, a chodziło o robota, który ma ścigać przestępców, a nie węgiel. Także to był taki kolejny błąd. Moi drodzy, kilka jeszcze wyróżnień, nim przejdziemy do top dziesiątki najciekawszych konstrukcji. Na przykład bardzo chciałbym wyróżnić pracę tutaj autora, którym jest niejaki Łukasz Białas.
Sposoby sterowania i przykładowo tym transferuje
Łukasz Białas zrobił bardzo ciekawą konstrukcję, natomiast Mam trochę wątpliwości, czy on faktycznie jest z pięćdziesięciu klocuszków. Nie, bardzo ciekawą pracę stworzył również Gdzie jest Lego Wilk? I chociaż ja nie skomentuję ci tego filmu, no właśnie, moi drodzy, ja wybaczcie, postaram się z czasem wam skomentować wszystkie filmy, które zamieściliście, natomiast ten tydzień był mocno zawirowany, nie miałem czasu. On stworzył taką konstrukcję, którą nazwałbym właśnie Just Imagine. Moi drodzy, to o co chodzi najbardziej w klocuszkach, czyli wyobraźnię. Jest wyróżniony, aczkolwiek do dziesiątki, wybacz, no minimalnie brakło. Minimalnie również brakło do tej dziesiątki robotowi, który pochodzi od Blue Dragona. Trzy subskrypcje, więc zaczyna, więc wpadajcie, zobaczcie. Naprawdę bardzo fajny, bardzo ciekawy robocik. Taki troszkę w stylu, może nie Mixelsów, ale zdecydowanie takiego robota przyszłości. Tu jednak nie skupiałem się, później będę mówił bardziej. Natomiast kloc Michał, no właśnie, Michał. Michał to jest nazwa robota, stworzył go Legość. Bardzo ciekawy również filmik. On mu tutaj, nie wiem czy intro było słychać w ogóle, on mu tutaj nadał osobowość, nazwał go Michał i Michał prezentuje się ok, naprawdę jest tyle od najlepszych dziesięciu prac. Ale moi drodzy, przejdźmy jednak do dziesięciu najlepszych prac. I teraz tak jak mówiłem, ja ten film postaram się wam z czasem każdemu gdzieś wejść, pokomentować. Eee, przechodzimy. Na dziesiątej pozycji, jak dla mnie, wylądował Rick Sanchez ze swoim robot do walki z przestępczością, który wygląda tak. No muszę przyznać, że wygląda kosmicznie. Natomiast bierzcie pod uwagę, że ja brałem tutaj kilka aspektów pod uwagę. Ten robot, nawet bym powiedział, wygląda zbyt profesjonalnie jak na ten konkurs troszkę. Niesamowicie podoba mi się to po prostu, jakie ty tu rozwiązania zastosowałeś, Ricku, drogi. Mamy tutaj, spójrzcie, elementy bioniclowe, same stopy w ten sposób zrobione również tu na ramienniki. To mi w ogóle jakiegoś Warhammera bardziej przypomina a, niż, a, niż po prostu jakiegoś robota, ale po prostu no wow, ja bym się takiego robota zdecydowanie bał. Troszkę mi się wydaje, że cienkie łapki mu tu wyszły w, przy tej całej konstrukcji, że zdecydowanie mogły one by tutaj, by to ramię mogłoby być e, grubsze. E, Mam również wątpliwość, ale myślę, że zmieściłeś się w pięćdziesięciu e, klockach. Troszkę mi tutaj w twoim filmiku brakło, byś go bardziej, no właśnie, więcej od tego tyłu pokazał, ale tutaj spójrzcie, jest wszystko jak najbardziej legitne, te zawiasy kulkowe, jest to trochę budowane na dzisiejszą modłę, tak jak się to robi Lego, na zawiasach kulkowych. Mamy tutaj wiele ciekawych rozwiązań, jak chociażby przyjrzyjcie się tutaj z tyłu, o, tu jak są zaczepione te nogi, po prostu majstersztyk i jest to naprawdę zrobione solidnie. I myślę, że ta, ta konstrukcja nie powinna zasługiwać na miejsce dziesiąte, ale musicie wiedzieć, że ja się sugeruję często tym, jak moje serduszko przyjmuje daną konstrukcję, a nie rozumek, bo na rozumek to, to myślę, że to powinno być w top, top trzy. Natomiast na miejscu dziewiątym spójrzcie, no właśnie, mamy Richard Rożek, znowu coś z Rickiem. Richard Rożek stworzył robota policjanta Mini Moc. On mi mocno przypomina mm, mikroustawców z Lego Przygody i być może dlatego moje serduszko właśnie do niego mocniej e, zabiło. W ogóle e, tutaj Richard ma bardzo fajne intro. Polecam was wpaść na jego kanał i, i, i obejrzeć. Co mi się na pewno podoba w tym robocie, to dość duże łapy, które faktycznie mogą daleko sięgnąć i niejednego przestępcę złapać.
Co mi się podoba troszkę mniej, to że w śmigle samym, no tutaj jeszcze, dobra, tutaj masz skrytkę, mogłeś coś tutaj, Richardzie, schować w środku. Wspominasz o tym na filmie, że można schować, ale mogłeś właśnie schować, byśmy tą opcję lepiej zobaczyli, lepiej dostrzegli. Troszkę mi również tutaj brakuje w twoim śmigle, że po prostu te, te, te śmigła mogłyby być dłuższe niż tylko tak małe, ale wtedy faktycznie jakbym podniósł rękę do góry, mógłbym mu uciachać rękę, a to byłaby duża strata. Natomiast sama konstrukcja spoko, okej, miejsce dziewiąte na mojej liście zasłużyła. Na miejscu ósmym trafia nam Niko lubi Lego, przedstawia pracę na konkurs. Brakło imienia w tym tytule troszkę i szkoda, ale oczywiście nie tytuł był tutaj najważniejszy, a sama konstrukcja. Ta konstrukcja mi się no podoba. Dlaczego? Przypomina mi troszkę takie moje konstrukcje, które ja sam zbudował, jak miałbym siedem lat. Przy czym oczywiście to nie był też jakiś warunek i tak dalej. Natomiast podoba mi się jego solidność, jego ciężarność. Myślę, że w... co jest? Co jest w interneciku? Myślę, że w takiego robota można by tutaj było naprawdę walnąć jakimś czołgiem. Trzeba by było walnąć jakimś czołgiem, bo on dopiero się rozleciał. Jest to zbudowane solidnie, zbite. Fajnie, że tutaj te elementy, nawet te strzałki dopasowałeś w taki sposób, że one kolorystycznie pasują do całości, do policyjności tego zestawu. Nie mam pojęcia, skąd masz tę głowę, to mnie bardzo ciekawi. Na dachu ta czapeczka jest niesamowitym elementem, jeżeli chodzi o wykończenie, po prostu bardzo fajne wykończenie. Chociaż cała kolorystyka jest oczywiście w kolorach policyjnych, no to czapeczka dopełnia tego dzieła. W ogóle fajnie jest to, mówię, zrobione, bo, bo widzę takie coś po prostu mogłoby jeździć po ulicach. Super praca ci wyszła na miejscu. Natomiast szóstym umiejscowiłem Szymon i Klocki Stop Bota trzy tysiące. Stop Bot jest, powiedziałbym, malutki, słodziutki i zajmuje to miejsce tak daleko, ponieważ ja nie wiem, czy mnie takiego czegoś przestraszył na ulicy, mówiąc wam szczerze. Natomiast wiele ciekawych rozwiązań. Mogło tu być jeszcze kilka klocuszków dodanych, no bo ja myślę, że to się tak w trzydziestu klockach zawarłeś. W ogóle bardzo mi się podoba, jak dużo z was yy, w ogóle pokazało mi rozebrane te roboty, by nie było wątpliwości. Jak wiele z tych prac ma w ogóle swoje własne historie, dlatego ja teraz każdego mojego widza zachęcam, byście wpadali na te kanały i sprawdzali te filmy, bo w ogóle wiele ma super, super historii. Wiele, których nawet się nie znalazło w tej top dziesiątce, ma w ogóle super historię. Podoba mi się te, o, podoba mi się tutaj, słuchaj, te oczy, które są zrobione w świetny sposób, takie wiecie, duże oczy. E, fajnie są zrobione całkowicie, powiedziałbym, nie, nieintuicyjnie ręce, czy to słabo przytwierdzone. Ale okej. O, te wirniki, które teraz tu pokazujemy, super opcja, a to nakręcanie to po prostu majstersztyk. Bardzo fajny robot, aczkolwiek co się stanie, jak przestanie być nakręcony? Czy on przestaje działać i wtedy złodzieje złomu go <laughs> biorą na złom? I, i teraz policjanta? Możesz mi napisać w komentarzu, bardzo chętnie wysłucham. Bardzo fajny robot, który naprawdę tutaj swoimi rozwiązaniem przypomina takiego zabawkowego robota, ale jak najbardziej się sprawdza, wszak Lego to branża zabawkowa. Wiele ciekawych rozwiązań. A na miejscu piątym wylądował, można powiedzieć, by ja bym go nazwał, że Samuraj, Lego Hero Polska. Czy to ma coś związanego z Hero Factory? E, Samuraj, Nie mów już tutaj, Szymon. E, samuraj, który no, co prawda chyba nie ma zamiaru łapać przestępców, bo z tymi katanami to on chyba ma zamiar ich pociosać. E, fajne nóżki, biało-czerwone barwy, czyli że, że Polak, że nasz, że, że Polak. Um, spójrzcie, natomiast jest to, wiesz, jest to tak troszkę zastanawiałem się, bo nawet miałeś mieć wyższe trochę <laughs> miejsce, a to może być słabe, ale stwierdziłem, że kurczę, walczysz o gazetkę, którą już masz troszkę. Co? Hmm? Natomiast nie, tak naprawdę po prostu były lepsze też prace, wybacz, po prostu były. Natomiast robot mi się bardzo podoba, szybko go można przerobić na robota ninja, do krainy Ninjago. Ja w ogóle jestem fanem przerabiania podstawowych konstrukcji. Sam z każdej gazetki coś przerabiam na coś innego, o czym niedługo też będzie film. I bardzo mi się podoba, jak rozwinąłeś tego robota, taki bardziej build, bo rozbuild to mnie rozbudowanie. To jest bardzo naprawdę fajny robot. Te łapy na dole super, bo świadczy, że może być niesamowicie przytwierdzony. Troszkę bym te nogi rozbudował, to znaczy troszkę bym je bardziej też zrobił na zawasach kulkowych, niż tylko zginanych na wprost, bo on teraz może je zginać tylko i wyłącznie na wprost. Ręce już ok, chociaż miałeś tu, czekaj, o, tu miałeś takie wolne study, które w jakiś sposób jeszcze można było zagospodarować. Uważam natomiast, biorę pod uwagę, że to jest rozbudowany tamten robot. Nie, naprawdę jest ciekawie, a z tymi katanami wygląda wręcz imponująco i naprawdę troszkę kilka klocków więcej, chociaż ja wiem, że tu oczywiście było ograniczenie klockowe, natomiast kilka klocków więcej można z tego zrobić coś naprawdę fenomenalnego. No i na miejscu piątym, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, to jest na miejscu piątym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest na którymś miejscu. Wybaczcie, te prace są tak fajne, że aż się pogubiłem. Coś, co niesamowicie przypomina mi Mixela. Wakacyjny archiwum Kloc. Stworzył, jak widzicie, takiego robota. W ogóle z intrem. Świetnym intrem archiwum. Ar... Też trafiał w moje serduszko jako fana Archiwum X. W ogóle świetny robot, znaczy świetny, no po prostu, ja wiem, były już tu lepsze rozwiązania konstrukcyjne, no i w ogóle, ale mi się, mi się, mi się po prostu bardzo spodobał, ponieważ przypomina mi właśnie moje dawno ukochane mikselsiki, z którymi zaczynaliśmy ten kanał. Bawię się tu dupą. Zaczynaliśmy ten kanał i, i kurde, jak zobaczyłem, mówię, no mikselsik jak bum cyk, a była seria policyjna mikselsików i po prostu mówię, no nie może być inaczej. Dodatkowo fajnie to został zrobiony film, jest, mamy złol, mamy całą prezentację. Oczywiście tutaj również tak jak w poprzednim przypadku uważam, że mogłeś go wykończyć lepiej, na przykład tutaj te ramiona mogły być w jakiś sposób jeszcze jakąś kratką chociażby, czy zwykłym tilem, śliskim klockiem zapełnione. Jest tu kilka takich rozwiązań, które można było gdzieś jeszcze troszkę wykończyć, bo na pewno troszkę brakowało do pięćdziesięciu klocków, ale spójrzcie, funkcje latające, no właśnie. Tutaj nam wakacyjny archiwum Kloc ukrył pełno funkcji, które po prostu trafiły do mnie, bo jak wiecie, ja też jestem tak, jak buduję moc, wszystko coś musi mieć ukryte, wszystko gdzieś tam Ma jakąś tajemnicę w sobie, ma jakieś dodatkowe opcje i to mi się niesamowicie spodobało w tym filmiku. Pamiętajcie, nie samą konstrukcją stał ten konkurs, ale i również trochę właśnie rozwiązaniami, które zostały tam zastosowane, easter eggami oraz historią. Historia jest bardzo ważna. No i jest to czwartym. Niestety, można tak się mówi, że to jest taki przegrany, bo jest pierwszy poza podium i ostatni jednocześnie um, on nie dostanie nagrody, tak? Niestety przykro mi, natomiast pamiętaj, że całą nagrodą jest bycie u mnie czwartym. Mamy tutaj kreatywnego animatora. Początkowo w ogóle ta praca nawet do top dziesięć mi nie weszła. Obejrzałem ten filmik raz, drugi, trzeci, bo mówię bez kitu. I szczerze, jak ja bym takiego robota zobaczył w lesie, to ja bym tak uciekał, że nawet by mi nie przyszło na myśl szyszki buchnąć, czy zrobić jakiegokolwiek przestępstwa, wyrzucić papierka. On po prostu nawet mógł w jakimś Wiedźminie być, ten stwór, po prostu. I ten ma świetną historię, typu zastępowanie metalowych kończyn, które stracił drewnianymi i tak dalej. I uważam, że chociaż z policyjny, znaczy wiecie, konkurs nie był policyjny, miał łapać roboty, tak? Yy, łapać roboty, po prostu ten, tenże stwór. Robot, no to myślę, że łapie. Ciekawe rozwiązane łapy, nieintuicyjnie, bezstudowo bym powiedział. To nie jest rozwiązanie, które do końca przypada mi do gustu, ale uważam, że jest ciekawe i nie jest takie prosto e, zrobić. Połączenie metalu, e, tutaj jakichś nawet powiedział może mistycznych fragmentów, elementów z drewnem, no po prostu uważam, że wyszło ci super, naprawdę wyszło ci super. Niestety miejsce czwarte, ponieważ trzy prace uznałem za lepsze. Moi drodzy, i pierwsza praca, która wygrała, która jest na trzecim miejscu w moim konkursie, to tak jest, Lego na ręcznym. Lego na ręcznym chyba mnie zna. Lego na ręcznym rzucił pierwszy filmik, ale chyba mnie oglądał od dawna, ponieważ wiedział, jak trafić w moje serduszko. Ten film nie tylko ma fajną historię, robot w ogóle jest robopiratem Wojtkiem, ale po trzecie, no, Lego na ręcznym, jakkolwiek nie brzmi nazwa kanału, wiedział, że ja lubię piratów, wiedział, że ja lubię morze i wiedział, co ja lubię, moi drodzy, i zrobił wszystko <laughs> chyba, żeby, żeby to zrobić. Oczywiście nie znaczy to, że w przyszłym konkursie róbcie wszyscy w klimacie pirackim, bo jak widzicie, oceniałem też również inne rzeczy. Natomiast zrobił ciekawego robota. Mega fajne jest to, że ma w ogóle starą brońkę, kajdanki w drugiej, oczy zostały niesam... Właśnie, właśnie, moje pytanie jest, czy to są u góry oczy? Czy oczy to są te kierownice? Bo ja uznałem, że kierownice jest głównie za nie też tę nagrodę dostałeś. <laughs> Więc, chociaż mogą być faktycznie to u góry, kurde, teraz myślę, no to może cofnąć. Nie, moi drodzy, nikt się już nie cofa. No, więc tak to wygląda. Robo Wojtek, naprawdę kilka ciekawych rozwiązań, no i tematycznie trafiłeś idealnie. Na miejscu drugim, czyli drugą gazetkę otrzymuje ode mnie Anna Cake. Anna Cake. Początkowo też ten robot wahałem się, czy w ogóle mam wejść do top dziesięć, ale im bardziej mu się przyglądałem, po prostu tym bardziej można powiedzieć, trochę jak czwarta pozycja, zaczął mnie dosłownie przerażać. To znaczy, gdybym ja coś takiego spotkał na ulicy, to ja bym uciekał. Jednocześnie pasuje mi idealnie do klimatów takich trochę cyberpunkowych, trochę przyszłościowych. Jestem sobie w stanie wyobrazić, że takie roboty będą chodziły po ulicach. Dodatkowo wiele ciekawych rozwiązań, jak na przykład użycie do nóżek, no, tych klocków z droidów yy, gwiezdnowojennych.
A tutaj tego klocka, widzicie tutaj z tym studzikiem, dodatkowo zatkanie go u góry klockiem jedno, jedno, jednogroszkowym. Wiele ciekawych rozwiązań. Samego droida, mówię, by się bardzo przestraszył, gdybym go zobaczył na ulicy. No jest naprawdę ok. Brakło mi troszkę, żeby on był obracany tutaj klocek, żeby ta góra również mogła się obracać, a nie, że cały droid musi dreptać, by się obrócić. Fajnie, że dorzuciłeś kilka włosów. Mój styl, mój styl. E, napis policja, by nie było wątpliwości. Głowa również naprawdę, ja bym się czegoś przestraszył, gdybym takiego w nocy spotkał. To jest gorsze niż psy wardęgi. A na miejscu pierwszym jednocześnie zestawem, który wygrał yy, zestaw, w sensie budowa, która wygrała zestaw, yy, kreator jest Duduś Maślanka i mysz policyjna, i mysz policyjna, no moi drodzy. Zacznijmy od tego, że w ogóle ona na miniaturce wyglądała lepiej, bo tam jeszcze była pewna opcja zastosowana, natomiast nie o to chodzi. Sprawdźcie koniecznie tę pracę. Czemu mysz policyjna, powiecie, spytacie, kiedy to jest jedna z mniejszych prac, kiedy to jest jedna z prac prostszych? Ponieważ mnie urzekła niesamowicie. Sam fakt, że jest to mysz, nie, niecodzienne podejście. Bardzo mi się spodobało to w ogóle, jak wykorzystałeś te kaski. Widzicie, tu są kaski. Spodobało mi się to właśnie, że zostało to tak spersonalizowane, nie że imię, że tam Wojtek, Kajtek, Majtek czy inny, chociaż to też było słodkie, też było fajne, ale że mysz policyjna, niesamowicie się spodobało. Fajnie również zrobiłeś te gąsienice, to nie jest takie oczywiste z wykorzystaniem tych klocków, a tu proszę. Troszkę mi to kółko ratunkowe nie pasuje na plecach, ale w ogóle uszy, nie, naprawdę i, i, i ten, bo on to chyba lodem, tak? Dobrze pamiętam, lodem zamraża tych złoczyńców? Tak, on zamraża tych złoczyńców, ale kajdankami mimo wszystko jeszcze, więc chyba zamraża, żeby ręce mieli wodne, wolne. Moi drodzy, tak jak mówię, mam nadzieję, że y, wszyscy czujecie się w jakiś sposób wygrani. Sam fakt, że wiecie, mogliście pobudzić swoją kreatywność, pobudować się na mój konkurs, uważam, że jest bardzo fajną nagrodą. Duduś, wygrywasz nagrodę główną w moim konkursie. Ja mam nadzieję, że konkurs wam się sam podobał i, i że w przyszłych jeszcze też weźmiecie jeszcze udział. Mysz policyjna wygrywa. I teraz tak, trójka, która tutaj wspomniałem, y, czyli Lego na ręcznym, y, czyli Anna Cake oraz yy, Duduś Maślanka. Piszcie mi tu w komentarzu swój mail. Ja do was napiszę w tej sprawie. Yy, jak dalej, w sensie, to tam dogadam się z adresem i ze wszystkim. Yy, moi drodzy, co myślicie o serii? Co myślicie o tym wszystkim? Napiszcie mi koniecznie, bo nie ukrywam, że być może mówię, aktywujemy na stałe, na stałe taką serię. Ja dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Pamiętajcie, LEGO Explorer jest super gazetką. A z czasem będę wszystkie filmy, które tutaj wysyłaliście, komentował i pisał wam, co myślę o mocku. Dzięki, że byliście. Bye!